Jak widzisz, są ludzie i są parapety. My należymy do ludzi. A tam są znowu, widzisz, porządni ludzie na tym kanale, którzy dzień w dzień interesują się twoją dupą, yy, pytają się, jak ci dupa cuchnie yy, i kiedy ją myłaś. Tyle. Słuchajcie, yy, kanał na YouTubie, internet i to tutaj całe, całe to błogosławieństwo, to nie jest tylko, żeby być tak on, on, en, on, en. Bułkę w bibułkę, ach, do łapy. To nie jest, to, to, to nie jest, to nie jest tak. To nie jest tak. Ja nie jestem ogórkowa, żeby mnie lubili. Albo schabowy. Ci, co mnie lubią, będą mnie lubić, będą mnie szanować, a, a tamte zjeby po prostu to są zjeby po prostu normalne, genetyczne. Żmije ją pogryzły.